Trzymamy ręce, Zuzia. Ten rząd trzy kroki tutaj, Zuzia, tu, tu, Zuziu. Tak. Widzimy swoje pary naprzeciwko. Proszę. Dominika jest bez pary.
Oj.
Więc jest tym miętlorzem, tak? Dominika, wychodzisz na scenę, tańczysz z miotłą, bo nie masz pary. Oni wszyscy mają parę, ty nie masz, więc tańczysz z miotłą. Jak śpiewamy tańcowała ryba z rakiem, no to zamiatasz im pod nogami, a wy musicie podskoczyć jak najwyżej, żeby miotła nie przewróciła. No ale gapa to gapa. Podskakujemy i teraz drugą. Hop. Ale posłuchajcie dalej, bo będziecie widzieli, jak się zabawić. Na drugą część tańcowała ryba z banią, tak? Śliwka z banią. Dominice już się znudziło tańcowanie z miotłą, więc kładziesz obojętnie, prawda? W pierwszym brzegu. Przed Piotrkiem i widzisz, że on ma naprzeciwko partnerkę, więc Piotrek musi tańczyć z miotłą, a wy gonicie szybko do par. Raz, ciach, do par swoich. Do swoich par. Ale dziewczyny, dziewczyny, kółeczka, poleczka wysoka, a Piotrek w tym czasie najpierw tańczy sobie z miotłą, prawda? Ale później wam przeszkadza, bo już ma dosyć tańczenia z miotłą, dobrze? Powiem, kiedy zaśpiewamy już drugą zwrotkę. Hej! Zaśpiewamy drugą zwrotkę. Znowu wracamy do dwóch rzędów. Wracamy na swoje miejsca. Wracamy, ciach. Gdzie stałaś, Wikusia?
Jeden.
Dominika, gdzie stałaś?
Ona tańczy z miotłą.
Nie, już teraz ty tańczyłaś, bo ona ci da. Dominika.